Czy projekt strony jest responsywny, czyli dostosowany do telefonu, tabletu i desktopu? Tak. I tu mógłbym zakończyć odpowiedź, ale chciałem powiedzieć jeszcze kilka zdań. Otóż bardzo ważne jest, aby w branżach, które głównie wykorzystywany jest mobile, na przykład branża mody, czyli sklepy internetowe, restauracje, hotele lub takie usługi, które szukamy albo podczas gdzieś tam spaceru na szybko, albo gdy sobie odpoczywamy, no to bardzo często jednak większość użytkowników w niektórych branżach, dziedzinach czy na niektórych frazach, jak czegoś szukamy, to już są praktycznie 90% ruchu pochodzi z mobile, no to wtedy uważam, że strona przede wszystkim musi być wykonana głównie pod mobile, a desktop, cóż, nawet można potraktować trochę po macoszemu, skoro praktycznie bardzo mały procent ludzi tam wchodzi. Ale my oczywiście tak nie działamy. My jak najbardziej realizujemy projekty desktopowe bardzo ładne, bardzo dopasowane, bo każdy procent odbiorców się liczy. Nawet jeżeli by to było 5%, no to lepiej mieć 5% ludzi zadowolonych z korzystania ze strony internetowej w przeglądarce na komputerze. Natomiast w takich sytuacjach myślimy mobilowo, czyli przede wszystkim skupiamy się na tym, jak strona będzie czytana poprzez scrollowanie, jakie elementy robić na zasadzie sweepowania, czyli prawo-lewo, tak aby użytkownikowi taka strona dawała dużo większe poczucie, że znajduje się w dobrym miejscu, że mu się dobrze z tej strony korzysta, czyli bardzo dobrze też musi być przygotowana nawigacja na mobilu, aby po prostu ta strona nie irytowała i po prostu pozwalała szybko znaleźć odpowiednie informacje. Natomiast są też takie branże, które bardziej preferowany jest jakby podgląd na komputerze, między innymi nasza strona internetowa, no jednak ten ruch większy ma cały czas na desktopie. Wynika to z tego, że kontaktują się z nami właściciele podczas bycia w pracy, osoby, które zajmują się marketingiem również, czyli szukają wykonawcy, wdrożeniowca strony internetowej, no i wtedy jakby korzystają z reguły z komputera, z laptopa, bo jest im po prostu wygodniej. Być może Ty też teraz oglądasz ten film na komputerze, na laptopie. W każdym razie, jak najbardziej strony są responsywne, wiemy, jak patrzeć na urządzenia mobilne, ale też cały czas skupiamy się na realizacji stron dobrze wykonanych zarówno na desktop, jak i na tablet. Przy czym tu w zakresie tabletu trzeba jasno powiedzieć, że bardzo mały procent użytkowników wchodzi na strony na tabletach. To jest często około 1 do 2-3%. Być może w jakichś branżach będzie to trochę większy procent, natomiast generalnie jest to najmniejszy procent użytkowników korzystających z tego typu urządzenia lub Zastrzeżenie takie. Może być też tak, że urządzenia na tabletach z uwagi na coraz lepszą rozdzielczość ekranu traktowane są tak naprawdę jak desktopowe, bo wystarczy, że ktoś ma wysoką tą rozdzielczość ekranu i tak naprawdę na tym tabletowym formacie wyświetlić mu się może strona Full HD, czyli w pełnej rozdzielczości. Wówczas prawdopodobnie to urządzenie nie jest traktowane w ogóle jako tabletowe, tylko zwykły desktop czy tak zwany laptop. Także w ten sposób trzeba postrzegać te kwestie responsywności. Jeżeli masz więcej pytań szczegółowych o ten aspekt, jeżeli coś Cię martwi, jeżeli chcesz, żebyśmy potencjalnie jako wykonawca zwrócili na pewne kwestie większą uwagę, to zapraszam Cię do kontaktu, do skonsultowania tej kwestii. Na pewno będziemy w stanie Tobie podpowiedzieć, jakie mamy doświadczenia z podobnymi elementami i zasugerować jakieś rozwiązania, które albo stosowaliśmy, albo też po prostu gdzieś widzieliśmy w internecie. To co? Może do usłyszenia, tak? Pozdrawiam.